Dzisiaj kibiców na stadionie i państwa przed telewizorami czeka prawdopodobnie najważniejsze spotkanie w obecnej rundzie rozgrywek.
Welcome to the Etihad Stadium.
Witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie z Etihad w Manchesterze, gdzie publiczność przywykła do piłki na najwyższym poziomie.
Please welcome our visitors, Tottenham Hotspur, and your Manchester City.
Nazywam się Dariusz Szpakowski, a obok mnie w pełnej gotowości już czeka Jacek Laskowski.
Manchester City line up today. Number 2, Kyle Walker.
Zapraszamy na piłkarską ucztę, jaką zawsze są spotkania angielskiej Premier League.
Number 5, John Stones. Number 14, Aymeric Laporte.
Drużyna Manchesteru City zmierzy się z Tottenhamem.
Number 26, Riyad Mahrez.
Witamy Państwa. Dziś na trybunach naprawdę gorąca atmosfera.
Number 17, Kevin De Bruyne.
Obie drużyny będą chciały powalczyć o zwycięstwo i ciekaw jestem, jak wejdą w mecz.
Number 13, Marco Verratti.
Miejmy nadzieję, że nie zabraknie nam tutaj zdrowych piłkarskich emocji.
Number 10, Sergio Aguero. Number 9, Robert Lewandowski. And number 7,
Zobaczmy, w jakim ustawieniu wyjdzie na dzisiejszy mecz Manchester City.
Sterling.
Mamy tutaj, Jacek, do czynienia z systemem 4-3-3, dość popularnym w dzisiejszych czasach.
Tak, głównie w przypadku ofensywnie grających drużyn. To ustawienie idealne do gry wysokim pressingiem, bo trzech napastników wspieranych przez linię pomocy może skutecznie utrudnić obrońcom rozgrywanie piłki.
Spójrzmy na skład Tottenhamu na dzisiejsze spotkanie. Trener postawił na system 4-5-1. Myślisz, że samotny napastnik zdoła dostatecznie zagrozić bramce przeciwnika?
No, napastnik jest jeden, ale co najmniej dwóch pomocników może szybko przemieścić się w pole karne i błyskawicznie zmienić ustawienie na 4-3-3. Myślę, że mają wystarczająco dużo opcji w ataku.
Najbardziej aktywną częścią stadionu Etihad jest trybuna południowa, gdzie zbierają się najgłośniejsi fani Manchesteru City. Są tam kibice, którzy doskonale jeszcze pamiętają trudniejsze czasy i którzy byli z klubem na dobre i na złe.
Trzeba jednak powiedzieć, że na stadionie właściwie nie ma kiepskich miejsc. Obiekt tak zaprojektowano, żeby z każdego miejsca był świetny widok na murawę.
Świetna obrona.
Out dla Manchesteru City. Marco Verratti. Dier. Aurier. Eric Dier. Bergwijn. Świetna akcja w obronie. Po raz pierwszy mamy możliwość obejrzenia dziś nowego bocznego obrońcy. Ma tutaj teraz miejsce. I mamy bramkę. Ładnie rozpoczęli to spotkanie. Teraz gra powinna nam się otworzyć. Na pewno na tym to się nie skończy. Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
Wznawiamy grę. Manchester City prowadzi. To może trochę zmienić taktykę obu zespołów.
Number 9, Robert Lewandowski.
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Aguero, bramka coraz bliżej. No i udało się odzyskać piłkę. Minson. Rozpoczynają kontratak. Ma do kogo podać. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Musi teraz wyjaśnić. Nie udało się wyjaśnić sytuacji. Z tego wciąż coś może być. Lewandowski. Lewandowski. Gol! Mamy bramkę! Co za emocje! I mamy bramkę dla City. Obywatele odjeżdżają rywalom. Mają teraz 2 gole przewagi. To jego druga już dzisiaj bramka. Czy postara się o trzecią, żeby zabrać do domu piłkę meczową? No, 2-0 to już bezpieczny wynik.
Goal for Manchester City. Number 9, Robert Lewandowski.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. No, dobra pozycja, by dośrodkowywać. No, słabo wyszło to ratowanie sytuacji. Nadal jest niebezpiecznie pod bramką. Jeszcze raz zobaczmy tę bramkę. Krótkie rozegranie. Stones! I zmarnowana szansa. Bramkarz bez najmniejszych problemów.
Cały stadion na chwilę zamarł, bo strzały z takiej odległości rzadko nie kończą się bramką.
Raheem Sterling. Dobrze próbował, ale stracił. Piłkę zza linii bocznej wrzucą zawodnicy City. Zinchenko.
Manchester City ma dziś dużo więcej z gry. Do tego nie tylko częściej rozgrywają piłkę, ale też potrafią to przekuć na okazje bramkowe i jak widzimy na tablicy wyników, większą liczbę bramek.
Może uderzać na bramkę. I mamy bramkę.
Z tak małej odległości niby wystarczy przyłożyć nogę, ale najpierw trzeba się znaleźć we właściwym miejscu, we właściwym czasie.
Tak, tak, Manchester City znowu strzela bramkę i podwyższa wynik.
Są dziś wyraźnie lepsi i bardzo skuteczni. Rywale nie mają właściwie szans.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala.
Manchester City goal! Number 13, Marco Verratti.
Zagrywa piłkę na skrzydło. Ale źle to rozegrali, a tak ładnie się zapowiadało. No, uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę. Wymanewrował obrońców, no i teraz? No i wysoko ponad poprzeczką. Laporte, Marco Verratti, Robert Lewandowski. Dobrze, Lewandowski. Mocne udane wejście.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Aurier. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Koniec pierwszej połowy, w której bramki strzelał tylko jeden zespół. Jest 3-0. Gdy Robert Lewandowski jest w takiej formie jak dziś, cała drużyna w ciemno może grać na niego, bo wiadomo, że dobrze wykorzysta każdą okazję.
Racja, gra dziś naprawdę dobry mecz.
Double substitution for Tottenham Hotspur coming off the pitch, number 11, Eric Lamela,
Pierwsza połowa meczu była bardzo jednostronnym widowiskiem.
Ale jeszcze nie przesądzajmy o wyniku.
and number 15, Eric Dier.
Jak wiemy, piękno futbolu polega na tym, że jest nieprzewidywalny.
Coming onto the pitch, number 27, Lucas, and number 8, Harry Winks.
Tracą piłkę po tym podaniu.
Lewandowski. Wciąż Robert Lewandowski. Okazja Lewandowskiego! Tak, mamy bramkę, proszę Państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze. Fantastycznie się dzisiaj spisuje. Strzela jak natchniony. Gol za golem. To już jego trzeci, a to oznacza, że do domu wróci z piłką meczową. Nie ma, nie ma litości dla rywali. Hat-trick.
Kompletuje dzisiaj te bramki, tylko pozazdrościć. Fenomenalna skuteczność.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry.
Goal for Manchester City, number 9, Robert Lewandowski.
Akcja skrzydłem, dobre podanie. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. De Bruyne. Lewandowski. Aguero. Spalony, atak zatrzymany. Przypomnijmy, jaki mecz czeka teraz Tottenham.
Zmierzą się z Newcastle United, a będzie to mecz w rozgrywkach Premier League. Nie powinien to być dla nich trudny mecz. Wydaje się, że przewyższają rywala co najmniej o klasę. Pytanie, czy będą potrafili to potwierdzić na boisku.
Minęło 15 minut drugiej połowy. Prasowy rzecznik Walencji potwierdził, że właśnie pozyskali nowego zawodnika.
Kwoty
To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. Bramka Manchesteru City. Co strzał, to bramka niesamowite.
Takie mecze nie zdarzają się często, ale trzeba przyznać, że jest dziś w fantastycznej dyspozycji.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia.
Manchester City goal, number 9, Robert Lewandowski.
Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Riyad Mahrez, Zinchenko. Raheem Sterling. Robi się niebezpiecznie. Dośrodkowanie do Lewandowskiego.
Aguero. Aguero, bramka coraz bliżej. Walczy tam. Był gdzie być powinien. Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. I na dalszy słupek, tam jest De Bruyne. No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował. Raheem Sterling, Marco Verratti, Lewandowski. No takim strzałem nie pokona się Lorisa. De Bruyne, Sergio Aguero. I teraz dośrodkowanie do Roberta Lewandowskiego. No dobrze to sędzia wychwycił. Minimalny spalony. Boisko opuści piłkarz Tottenhamu. To już końcówka tego jednostronnego meczu. I tak oto tracą piłkę. Może zdecydować się na strzał. Wyciągnął się jak długi, obronił to. Krótkie rozegranie z rzutu rożnego. Centra do Lewandowskiego. I piłka wybita za linię końcową. Będziemy mieli rzut rożny. Fani Manchesteru City są przyzwyczajeni do niemiłych zwrotów akcji w ostatnich minutach, ale tym razem wygląda na to, że nic nie zakłóci ich szczęścia.
Tak, w tym meczu raczej nic.
De Bruyne! De Bruyne! De Bruyne! Sergio Aguero. Piłka poza boiskiem. Chwila oddechu. Grę zaraz wznowi bramkarz. Blisko już do bramki. No, takim strzałem nie pokona się Lorisa.
Etihad Stadium, will you please give a round of applause for today's man of the match, number 9, Robert Lewandowski.
Do końca spotkania pozostała minuta, chyba że arbiter coś doliczy. Sergio Aguero.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Aguero ciągle ma piłkę. Centra do Lewandowskiego. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Bergwijn. Mecz zakończony. Jak można ocenić dzisiejszy mecz Roberta Lewandowskiego?
Kapitalny występ. Dzisiaj naprawdę rozpruł mu się worek z bramkami. Grał fantastycznie i w pełni zasłużył, by świętować z drużyną to zwycięstwo.